Nie chcę ująć tego źle, e, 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 lecz wyglądasz jak Shrek. Chociaż, chociaż wcale tak nie jest. Może lekki odklejeniec. Przepraszam za niezbyt piękne wyrażenie. Chwalą mnie kłamstwa innych ludzi. Brzydcy ludzie w bardzo brzydkiej naturze robią, co chcą i nie będą grać. Brzydcy ludzie w bardzo brzydkiej naturze, jeśli stąpać po tym świecie tylko. Tacy jesteśmy, jesteśmy brzydcy, ja jestem brzydki. Ta, ta, ta. Próbowałem skumać, że e, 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 co robił, sam jestem winny, bo postawiałem blizny. To ja gotowy do zmian. Oni zwykli czerpać z bólu, pozbyli się nadziei. Już klucze do serca, już dawno tak serce biały. U, może by tak jedno robić, o.